Siemano, ja jestem Nowy, a to jest kolejny odcinek z Jestem Oszustem. Zapraszam was do oglądania. No dobra, tepaj, mam diaksy dla ciebie, jest tak. Słyszysz, tepaj.
No to po co, jak ty mnie tam zabijesz?
A zabiłem cię? Nie, już mogłem cię sklepać. Mam diaksy, więc tak.
No zrozumiesz, tak samo to bym zrobił, to i tak byś mnie zabił, bo ty tam nas tylko możesz budować, żebyś mi tam nie wiem, wszystkich.
Nie. Tu mam jeszcze... Ej! Jeszcze mi brakuje 32 diaksów i możesz dołączyć do gildii. Czekaj, nakopię ci, dobra? Czekaj, ja ci jeszcze tu nakopię. Czekaj. Ty tepnij do mnie już, że ci kopię. Ja mam już stak już i 4.
No to ja poczekam raczej i mi potem tepniesz się na spawna i dasz, no.
Nie, nie zabiję cię.
Dobra.
Czekaj, już prawie mam. Uwaga, jeszcze parę kopnięć kilofem. Dobra, mam diaksy. I nie, w ogóle ja nie mam setów, stary. Mam tylko jednego koksa i w sumie 3 seta. Ale mam te diaksy, gdzie ci ja mam wyrzucić? Tepnij do mnie. Na wymianie ci dam, nie zabiję cię, obiecuję.
Na pewno.
No obiecuję, przecież jesteś u mnie w ekipie, stary. No.
Nóżki mi zrobisz.
Nie zrobię ci nóżek, nie jestem frikirem.
No akurat.
No, nie zrobię ci żadnych nóżek.
Już ci wierzę.
Obiecuję ci, a zrobię ci kiedy już usta nie. No, stary, no, przecież się znamy tak długo.
No teraz będę miał diamenty tak.
To co, stary? Tepasz?
Nie.
No dlaczego? To ja mogę cię tepnąć? Panek, tepnij mnie. Ja ci rzucę diaksy przed ciebie. Tepasz?
Ej, dobra, tepnę go. Tylko weź te koksy tutaj są. Wszystkie. Ja go tepnę tutaj. Ale on nas tu zabije. Nie wiem, czy on na przykład zabije.
Ale wy macie fajną bazę, chłopaki.
Tepam. Co?
Fajna baza. Siema, panek. Yo, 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 elo, elo, elo. Jest jeszcze twój brat, tak? Jak on się nazywa?
No.
Panek i Antek, tak? Czyli obaj, tak? Wy bracia?
No.
Ej, zrobię wam event na koksa, chodźcie tutaj.
No i co jeszcze? Nagrywasz?
Nie, ja nie nagrywam na YouTubie, patrz. Widzisz, nie nagrywam. Ej, co ty mi robisz?
Nie bij się.
Ej, dobra, klepa.
Ej, co ty mi robisz?
Tak, widziałem, że ty robisz oszusta, chociaż nie.
Dobra. Wy mi robicie oszusta.
Weź, bo on cię zabije.
Jestem debilem.
On cię zabije, nie?
Wy mi robicie oszusta i tak nie może być.
On cię zabije, bo to jest oszust, nie?
Oszusta mi nagrywacie.
To już po tobie słychać, nie? To już po tobie słychać.
Ale że co, że nie wiem, o co ci chodzi, stary.
Uważaj, żebyś nie dedł.
Nie wiem, o co ci chodzi. Jestem oszustem, to taka gra jest tylko.
Ile subów? Ile subów?
Nie mam setów, no. Kurde, no. Twój brat mnie bije.
Ale zastraszyłem.
Nie, no to musimy cię tu zdedać.
A subów, no to mam tam dwa suby na kanale, chcę się wybić, ale mi nic nie wychodzi, nie?
Bartek mało.
Kurde, ale ja mam klatki. Dobra, bo jeszcze poliżę, nie? Ej, chłopaki, to ja mam pomysł. Ej, są już chłopaki?
Nie.
Ej, co ty mi robisz? Patrz, ja prawie polizałem.
No dobra. Chcę, żebyś tutaj się nie ruszał zbytnio, wiesz?
Stary, ale ja mam lagi, nie?
No ja też.
Ty masz buty, a nie lagi. Ej, twój... Ej, czemu ty mnie klepiesz, stary? No nie klep mnie, ej, ja poliżę. Wy mnie koblujecie? To kobluj dalej. Ej, a to ja się może sfokusuję na twojego brata, dobra? Idziemy, chwila, będzie chwila. Ej, może do gildii chcecie, chłopacy?
Nie, no może nie, wiesz. Raczej tak nie.
Ile macie setów, chłopaki? Bo ja mam jeszcze 20.
A jak no to ja cię mogę zabić, nie, żeby nie miał rankingu.
No.
Nie, ja mam dwa serca.
Ej, to weź go zabij, zabij go już, okej?
Mam
To weź go zabij, dobra? Ej, to ja wam nagram...
Ej, ja naprawdę teraz chciałeś to zrobić, nie?
Chłopaki, mogę wam nagrać oszusta?
Przyznaj się. Przyznaj się. A weź się przyznaj, chciałeś oszusta zrobić, co?
Ej, bo ja mam cheaty, stary, widzisz? Patrz, nie możesz mnie klepać.
Taka bota, nie? Na oszustów. Ale niestety nie.
Bo ja dodaję tylko dzieci na oszustwo.
A wiesz co, zjem se koksa, bo jakby mnie z neta wywaliło.
No, bo później ci set padnie, nie? Mi już padł set. Ej, stary, ja...
Bania ci padła.
No, padła, wiem.
To akurat on na następnej.
To co ty mnie koblujesz?
Kurde, no zamurowałeś tu wielki mały. Albo soja.
Nie ma soja, zabij go! Bo to jest oszust, on nam zrobi oszusta.
Jak ja wam nie robię żadnego oszusta, co wy gadacie tutaj?
No akurat. To czemu mnie w bazie klepałeś?
Widać po twoim głosie. A co masz taki gruby.
No Huzuni.
A czy ja cię klepałem w bazie, uderzyłem cię raz z łapki.
Ci wierzę, tak każdy oszust robi.
Ej, to czekajcie, ja włączę nagrywanie.
Naprawdę masz.
Nie no, Huzuni nie masz, czemu kłamiesz?
Jak ja mam Huzuni.
Widać, że Huzuni.
Ej, to ja mam pomysł, chłopaki, bo mi zostało jeszcze 4 minuty.
Dobra, jaki, no dobra, zostaw go na chwilę.
Ja mam jeszcze 4 minuty nagrywania, chłopaki. Nie wiem, czy was w tyle zabiję.
No jaki masz
Ja, no nie wiem jeszcze, jak nazwę odcinek. Ale na pewno będzie coś z moimi lagami. Ej, ja padam.
No to dobrze, że padasz, nie? O to nam chodzi właśnie.
Właśnie o to chodzi, żeby...
Bo i tak byś nam oszusta zrobił i tak.
Nie, ja nie robię oszustów, nie.
Dałem.
No nie robisz oszustów, nie.
No to zobacz sobie na mój kanał, nazywam się, jak ja się nazywałem?
Widać, że
Już nie pamiętam, tyle czasu nie wiem.
Ej, czekaj, a
zrobiło.
Aha, nazywam się Kotek 2001, wiesz?
gdzie to ten... A nie, dobra. Tak?
Ale mi słabo serca.
Nie słyszałem, nie słyszałem. Dobra, dawaj, dedaj go.
Ej, ja mam dojazd, nie wierzę, ej.
A nie.
Gdyby nie te lagi, byście już polizali.
Kiedy zorasz ciekawe, co?
Ja nie będę orał, jak ja mam 20 setów.
No 20.
To byś ci się w ekwipunku nie zmieściło.
No ale jeszcze jest NDY. Ale ja mam EC, bo ja mam sweepa, ogary. Mam podwójny ender chest, baranie głupie.
Ja mam FIFA i co?
No dobra, ale ja mam...
Nie ma podczas walki komend używać.
Nie ma otwierania nic. No twój brat poliże, nie?
Weź go, dawaj.
Ale lagi.
A dzięki, koksa.
O kurwa. Ej, ja poliżę, stary, ja już padam. Chyba wyłączę to nagrywanie, nie? Ej, nie kop mi, co ty tutaj kopiesz, stary? Co ty tutaj kopiesz?
Spadniesz, to nie wyjdziesz.
Jak nie widzę, jak wyszłem.
Jak on wyjdzie.
No szybko, bo ja ciebie kopię.
To on też nie jest głupi na gdzieś. No weź, co ty robisz, bo zaraz tam sam wpadniesz, nie? Dobra, zliżę czy nie?
Ej, to ja cię ta... Ja cię ta...
Zliżę! Dawaj, teraz robisz, nagry? No nie ma sobie Bandicama włączonego, to ja też.
Jakiego bandikama?
Dzieci zabiłem tak czy tak, masz tak na film. W komentarzu napiszesz pytanie. Jeśli zdążymy zrobić.
To nie ma nagrywania.
Zniknęłem, a nie. Kurde, jakie lagi tu są.
No dobra, bo ja musiałem seta zmienić.
Czamy?
Chyba się mówi.
Ej, co?
Ole, o.
Ej, ty masz antyknoka!
Nie, właśnie, bo miałem laga, wiesz?
Ty masz cheaty, stary.
Nie miałem laga. Mogę ci udostępnić potem ekran, ale poczekaj.
Zgłoszę cię.
Tylko pierw cię zabiję, dobra.
Ej, dobra, zapytaj się twojego brata, czy sojusz.
Co?
No, żeby tylko zarobił.
Nie, nie próbuj tutaj orać.
Ej, ty masz antyknoka.
Co to ma być?
Ten kolega ma lagi.
Lagi.
Chyba ma DDoSa.
No.
Tam
Więc dziękuję za oglądanie, lata przydaje.
Ole, To się nalowałem, do czego czeka? Nie na sojusz! Nie, koniec! Nie. Nie daj mi się.
O, koniec.
Bo ja spadłem.